Na tym filmie pokażę, jak należy wykonać następujące polecenia, klasyczne, typowe dla podstaw rachunkowości. E, to znaczy mamy wykonać otwarcie pewnych kont, nanieść stany początkowe, zaksięgować w miarę podstawowe operacje gospodarcze, wykonać sporządzenie obrotów i sald oraz wykonać na koniec danego roku bilans końcowy. Dobrze, zacznijmy od tego, że w każdym przedsiębiorstwie niektóre konta mogą być wymienione, powiedzmy w takim, w takim zadaniu. Niektóre konta mają charakter aktywny, inne są ze strony pasyw, a niektóre konta mogą być wymienione jako takie konta pozabilansowe, czyli nie stanowiące element bilansu. I mamy wymienione na przykład środki trwałe, które są aktywami trwałymi, czyli przeznaczonymi na okres dłużej niż rok. Mamy materiały, które służą nam do prowadzenia działalności w okresie krótszym niż jeden rok i to są tak zwane aktywa obrotowe. Należności to są pieniądze, które ktoś nam jest dłużny i też służą, mają być, są w obrocie w okresie krótszym niż jeden rok. Mamy rachunek bieżący, inaczej środki pieniężne w banku. Kasa to są, krótko mówiąc, środki pieniężne gotówkowe, które posiadamy. Kapitał zakładowy to są pieniądze, które e, posiadamy w działalności i służą nam jako źródło finansowania, na przykład uzasadnienie, skąd się wzięły pieniądze na rachunku bieżącym czy też w kasie. Możemy też w przedsiębiorstwie posiadać kredyty bankowe na kwotę to akurat tysiąca złotych, czy mieć zobowiązania wobec dostawców prawdopodobnie krótkoterminowe. I te elementy, które tu są wymienione, to są tak zwane pasywa, czyli to jest jakby uzasadnienie, skąd się wzięły na przykład materiały na pięćset złotych, bo na przykład mamy zobowiązanie wobec dostawców, czyli wzięliśmy, kupiliśmy towar, materiałów mamy więcej i zarazem mamy zobowiązania na określoną kwotę. I jeżeli w działalności mamy tutaj kilka operacji wyko- do wykonania, każda z tych operacji może powodować zmianę równocześnie na dwóch kontach. Jeżeli na przykład podjęto z banku do kasy pieniądze, to znaczy, że w banku będzie mniej pieniędzy, a te pieniądze nie wyparowują, tylko zostają przeniesione na konto kasa. Czyli to kasa zwiększa się o sto, a bank zmniejsza się też o tą samą kwotę sto. Jeżeli na przykład mamy uregulować należności przelewem na rachunek bieżący, to oznacza tyle, czyli jeżeli ktoś nam, przepraszam, uregulował należność, to znaczy zmniejszą nam się należności, a na rachunku bankowym pojawią się pieniądze w wysokości czterystu złotych. Jeżeli zakupiono za gotówkę materiały, to oznacza, że w kasie będzie mniej pieniędzy, przyrosną nam materiały o kwotę tutaj wymienioną dwieście.
Jeżeli spłacono z rachunku bieżącego zobowiązanie wobec dostawcy i jest określona kwota dwieście, to oznacza, że zobowiązania będą mniejsze, a na rachunku bankowym pojawi się kwota zmniejszająca dwieście. Kolejne, spłacono przelewem ratę kredytu. Jeżeli mamy kredyt bankowy na tysiąc i rata jest na sto złotych, to znaczy, że kredyt bankowy ulegnie zmniejszeniu. Jeżeli to była spłata przelewem, to będziemy mieli w tym momencie na rachunku bieżącym niższą kwotę albo kwotę zmniejszającą o sto. Jeżeli zakupiono środki trwałe i faktura jest z odroczonym terminem płatności, możemy to w ten sposób rozumieć, że środki trwałe teoretycznie już tak w uproszczeniu od razu nam wchodzą na wyższą, wyższy poziom o pięćset, a jeżeli faktura jest z odroczonym terminem, to oznacza jednocześnie, że mamy większe środki trwałe, a jednocześnie powiększają nam się jakieś zobowiązania. Kolejne, o kwotę wiadomo pięćset i jeżeli zakupiono materiały i faktura jest z odroczonym terminem, to również mamy sytuację taką, że rosną nam te materiały, ale niestety nie płacimy od razu, czyli nie wychodzą pieniądze z rachunku bieżącego czy też z kasy, a powstają nam kolejne zobowiązania na akurat kwotę dwieście. Jeżeli jest kolejna pozycja spłacona przelewem zobowiązanie wobec dostawcy, można to rozumieć w ten sposób, że z rachunku bieżącego zostały przelane środki w wysokości trzystu i zmniejszone zostało zobowiązanie wobec dostawcy, które początkowo oczywiście miało kwotę pięćset. To jest właśnie taka uproszczona, słowna interpretacja operacji, zdarzeń gospodarczych, które tutaj miały miejsce w naszym przedsiębiorstwie. To, co ja zaraz wykonam, będzie to typowe księgowanie, wiadomo, w uproszczeniu, bo to jest zadanie bardzo, bardzo uproszczone. E, rachunkowość finansowa, sami wiecie, e, to jest temat bardzo szeroki i można bardzo głęboko wchodzić w temat. Zadanie, które ja Wam pokazuję, jest takim zadaniem wejściowym, początkowym, w takim, w którym trzeba po prostu zrozumieć, co to są konta aktywne, pasywne, gdzie są salda początkowe, końcowe i jak co do zasady yy, wygląda typowe, klasyczne księgowanie. Dobrze, zamiast mówić, to już zacznę działać. Na początek pierwsze polecenie, które od nas wymagają, to jest otwarcie kont i naniesienie stanów początkowych. Stany początkowe to są tak zwane salda początkowe, powiedzmy w takim rozumieniu rachunkowości, i zależą one, czy one będą po lewej stronie, czy po prawej stronie każdego konta, a każde konto to jest nazwa tego konta i taka literka T. To dlatego mówimy, że to jest konto T owe, bo ono znajduje się u góry, jest kreseczka jak w literce T i na środku jest nóżka w kształcie litery T. I e, musimy, jak otwieramy dane konto, musimy wiedzieć, czy ono ma charakter aktywny, czy ma charakter pasywny. Konta typowo aktywne, nieważne już czy dotyczą aktywów obrotowych, czy też trwałych, saldo początkowe mają po lewej stronie, która jest oznaczana symbolicznie winien, W N, ewentualnie salda e, początkowe, ale kont pasywnych, czyli te, które stanowią po prostu pasywa, mamy po prawej stronie, które, która jest w, powiedzmy w rachunkowości oznaka, oznaczana symbolem M A od ma. Winien jest po lewej, ma jest po prawej stronie. I jak mówię, środki trwałe jako aktywa e, były tutaj z treści zadania, wypisujemy sobie te pozycje e, i otwieramy każde z tych kont, a mamy ich tu chyba będzie osiem i te osiem kont otwieramy na zasadzie takiej jak tu widzicie, czyli nazwa i zaznaczenie, gdzie po której stronie wychodzi saldo początkowe i na jaką kwotę. Kolejne elementy, które będziemy musieli zrobić, teraz zobaczcie sobie te nasze mm, konta bankowe, jak są otwierane z oznaczeniem S P. Kolejne polecenie to będzie zaksięgowanie operacji gospodarczych. Ja teraz to będę stopniowo pokazywała, zawsze film możecie wstrzymać i zobaczyć, czy tak samo byście to wykonali. Pierwsza operacja to podjęto gotówkę z banku do kasy. Jeżeli gotówka jest pobierana z banku do kasy, to bierzemy pod uwagę dwa konta, rachunek bieżący i kasa. Jeżeli do kasy wpływają pieniądze, to po lewej stronie, tam gdzie jest saldo początkowe, w ogóle jeszcze jest taka zasada, że tam gdzie jest saldo początkowe danego konta, to po tej stronie zapisujemy zwiększenia na tym rachunku, na, na tym koncie, a po przeciwnej stronie kwoty zmniejszające e, wartość danego konta. A więc jeżeli do kasy wpływa nam dodatkowe sto złotych, to zapisujemy po, po tej samej stronie co saldo początkowe, bo tutaj mamy wzrosty. Jeżeli jednocześnie z kasy uchodzą nam, czy powiedzmy do kasy wpływają pieniądze, a są przelane, wypłacone z rachunku bieżącego, to na rachunku bieżącym pojawia się kwota zmniejszająca w wysokości stu złotych. Wszystko oczywiście w księgowaniach piszemy z kwotami na plusie, w takich typowych, najprostszych e, zadaniach, e, dopisując e, po zewnętrznej stronie, że to jest operacja numer jeden. I jak mówiłam, to jest konto aktywne. Tu byśmy pisali kwoty zwiększające, tu są kwoty zmniejszające. Jak pobieramy pieniądze z rachunku bankowego na kas-, do kasy, a te pieniądze wpływają do kasy, to po prawej stronie będzie kwota zmniejszająca się na tym rachunku, a tu zwiększająca, bo tu kasę mamy więcej, a rachunku bankowego mamy mniej. Druga operacja. Odbiorca uregulował należność przelewem na rachunek bieżący czterysta złotych.
Oznacza w ten sposób, że my będziemy na rachunku bieżącym mieć dodatkowe czterysta złotych, a jednocześnie należności zmniejszą nam się o czterysta złotych, bo nie da się jednocześnie mieć kwoty na rachunku bieżącym czterysta złotych i nie wiadomo jakim tytułem. Musimy wiedzieć, dlaczego są przelane te pieniądze na rachunek bankowy, czyli ta operacja ma miejsce na dwóch kontach yy, księgowych. I jeżeli u nas należność zostaje zmniejszona, to na koncie należności od odbiorców, jak tu są zwiększenia, to zapisujemy zmniejszenia. Zmniejszają nam się należności, a jednocześnie na rachunku bieżącym pojawia nam się kwota zwiększająca stan tego rachunku bieżącego z dopisaniem, że to jest operacja numer dwa. A więc oper-, każda operacja ma miejsce na dwóch niezależnych kontach w tej samej wysokości, e, po przeciwnych stronach. Także to jest kilka takich podstawowych zasad. Ja nie zawsze je omawiam od razu, ale faktycznie biorą się one z praktyki. Jest to wtedy dość sensowne. I kolejny, zakupiono za gotówkę materiały, czyli zwiększają mi się materiały w kwocie dwieście, a gotówka się zmniejsza. A więc na koncie kasa, e, reprezentującym stan środków pieniężnych gotówkowych mamy zmniejszenie na kwotę dwieście z zaznaczeniem, że jest to trzecia operacja, a jednocześnie rosną nam materiały na kwotę, e, dwieście złotych i jest to tak samo konto aktywne, czyli po tej stronie mamy wartości zwiększające się. Tu po prawej, tam po lewej stronie każdego z tych rachun-, kont bank-, kont, y, księgowych. I kolejne, spłacono przelewem z rachunku bieżącego zobowiązanie wobec dostawcy na dwieście. Jeżeli spłacamy z rachunku bieżącego, to oznacza, że po prawej stronie na koncie rachunek bieżący pojawia nam się kwota zmniejszająca na dwieście i jednocześnie, e, rosną nam zobowiązania, e, przepraszam, zmniejszają nam się zobowiązania wobec dostawców, bo ja się tu pomyliłam, zobaczcie, to jest konto pasywne, zobowiązania wobec dostawców, saldo, e, początkowe jest po prawej stronie, tu by były zwiększenia, tu są zmniejszenia. I jak spłacam rachunek bieżący, zmniejszam sobie rachunek bieżący o dwieście, to dlatego, że chcę zmniejszyć swoje zobowiązania wobec dostawców, krótko mówiąc, na przykład zapłacić jakąś fakturkę. Piąta operacja, spłacono przelewem ratę kredytu. Jeżeli, e, spłacono ratę kredytu, to jednocześnie pasywo kredyt bankowy robi się mniejsze o kwotę stu złotych z operacją numer pięć i zmniejszają nam się jednocześnie środki pieniężne na rachunku bankowym w tej samej wysokości, a więc jest to zapis na koncie aktywnym po prawej stronie, na koncie, e, księgowym rachunek bieżący.
Kolejne, zakupiono środki trwałe, faktura z odroczonym terminem płatności na pięćset złotych. A więc jeżeli zwiększają nam się środki trwałe, to po, praw-, po lewej stronie na koncie księgowym środki trwałe z numerem sześć, operacja o kwot-, o wysokości pięciuset złotych i jednocześnie rosną nam zobowiązania wobec dostawców na kwotę pięciuset złotych po przeciwnej stronie, czyli po prawej, bo jest to konto, e, pasywne, gdzie po prawej stronie nam zwiększają się, e, wartości tego konta. Kolejna operacja, tym razem będzie siódma. Zakupiono materiały i faktura też jest z odroczonym terminem płatności. A więc będą rosły nam dalej zobowiązania, teraz z tytułu już materiałów na kwotę dwieście złotych i jednocześnie zwiększona jest kwota, e, posiadanych materiałów. I jeśli chodzi o ósmą operację, spłacono przelewem zobowiązanie wobec dostawcy, to oznacza, że znowu z rachunku bieżącego po prawej stronie jako konta, e, aktywnego wychodzi nam kwota w, w wysokości trzystu złotych. Jest to operacja numer osiem i zarazem zmniejszają nam się zobowiązania wobec dostawców, czyli spłacamy swoje długi wobec dostawców. E, i jest to konto pasywne, tu są zwiększenia, bo tu było saldo początkowe, tu są zmniejszenia i dopisujemy z jakim numerem jaka kwota. Kolejnym elementem po zaksięgowaniu, kiedy już skończyliśmy tę operację ósmą, e, będzie, e, zaksięgowanie z zamknięciem, e, tych kont. To znaczy, każde konto miało określone saldo początkowe, e, i my teraz musimy dokonać podsumowania dla każdego konta. Podsumowanie, czyli wiedzieć, jakie były, ym, obroty na każdym z kont po lewej stronie i po prawej stronie, czyli powinien i po ma. Tu jest suma tych elementów tysiąc dwieście, suma elementów, których nie ma, muszę dopisać sztucznie zero. I żeby, e, lewa strona z prawą stroną się równała, musimy dopisać do naszej obniżonej, e, powiedzmy tutaj wyzerowanej w sumie po prawej stronie wartości, kwotę, która w podsumowaniu tych elementów i tych elementów da nam dokładnie to samo. Będzie to saldo końcowe, e, brakująca kwota dla tego wyrównania, bo tu jest tysiąc dwieście, tu jest zero, czyli dla wyrównania musi być tysiąc dwieście. Tak samo robimy z pozostałymi kontami. Jeżeli suma obrotów na koncie materiały, czyli wszystkich ruchów zwiększających wynosiła dziewięćset, e, suma tych zmniejszających na koncie materiały zero, to saldo końcowe musi być ustalone na kwotę dziewięćset, e, żeby powiedzmy suma obrotów po lewej i po prawej stronie dawała nam ze-, dziewięć, tyle samo, czyli dziewięćset. I teraz, jeżeli na niektórych kontach nie ma żadnych operacji, się nic nie zmienia, to też trzeba dokonać podsumowania obrotów, choć nawet może nawet nie istniały.
E, więc suma saldo początkowe plus ewentualne obroty to jest nadal te pięćset. E, tutaj była kwota jedna zmniejszająca czterysta, czyli w podsumowaniu jest czterysta. I pytanie, jaka jest różnica między pięćset a czterysta i po tej stronie, gdzie e, brakuje, mamy saldo końcowe, czyli jakby stan e, końcowy po uwzględnieniu wszystkich e, ruchów na danym koncie i ta kwota będzie stanowiła saldo początkowe w kolejnym okresie przy nowych operacjach gospodarczych. Początkowo było pięćset, teraz będzie sto, czyli kwota należności spadła z pięciuset do stu na końcu tego okresu. Tak samo robimy analogiczne podsumowanie na rachunku bieżącym i pozostałych kontach, które tutaj jeszcze nie podsumowałam. Czyli suma daje tysiąc, suma daje siedemset, różnica to jest trzysta, na tyle będziemy mieć środki pieniężne na koniec danego okresu. Tak samo podsumowujemy konto kasa, tak samo e, kapitał zakładowy i jeżeli tu nie ma żadnych operacji, to po prostu saldo początkowe nie ulega zmianie i tyle wynosi saldo końcowe. Jeżeli dokonamy podsumowań na e, pozostałych dwóch kontach, mamy te kwoty wpisane. I teraz już dla zasady na koniec, żeby sprawdzić, czy wszystko się trzyma, e, są te same wartości, podsumowujemy same sumy z uwzględnieniem sald końcowych. I te kwoty na końcu za każdym razem, czyli ta suma daje dziewięćset, ta suma daje tą kwotę, musimy zamknąć, że te elementy dają pięćset, te elementy też pięćset, czyli dokładnie tą samą kwotę. I to jest potrzebne po to, żeby wyznaczyć, jakie jest saldo końcowe, a to jest tak, jakbym powiedziała, suma kontrolna, żeby sprawdzić, czy suma po stronie winien jest taka sama jak po stronie ma. Więc tu wszystko nam się zgadza, przy okazji mamy wyznaczone te saldo końcowe i po tych wszystkich elementach możemy sobie określić tak zwane zestawienie obrotów i sald. Zestawienie obrotów i sald jest to wymienienie wszystkich kont księgowych, które były brane pod uwagę podczas dokonywania operacji na tych kontach, z uwzględnieniem, jakie były podsumowania i jakie salda były końcowe na moment podejmowania decyzji. I teraz, jeżeli środki trwałe, sobie popatrzmy. Na początek to były nasze podsumowania obrotów i teraz nas na końcu interesuje, jakie było saldo końcowe. Tylko że jeżeli ono na przykład dla środków trwałych było wymienione jako po stronie prawej, czyli tutaj ma, musimy pamiętać, że to saldo końcowe będzie stanowiło saldo początkowe na kolejny okres. Dlatego e, wbrew pozorom nie jest po stronie ma, tylko winien, bo jest to konto aktywne i to saldo końcowe będzie e, saldem początkowym na nowy okres, które w związku z tym, że jest to konto aktywne, będzie musiało się znaleźć po stronie winien i materiały. Musimy teraz zobaczyć na koncie materiały, jakie były podsumowania i jakie było saldo końcowe. Czyli te kwoty przypisujemy. Kolejne konto należności od odbiorców, suma e, tych obrotów tutaj jest wymieniona i jakie było saldo końcowe. Oczywiście saldo końcowe będzie stanowiło saldo początkowe na kolejny okres i dlatego ono będzie zapisane po stronie winien, czyli po tej lewej, a nie jak tutaj wizualnie jest pokazane po prawej stronie. No tu jest po prostu po prawej, żeby to się lewa strona równała z prawej. I teraz tak samo wymieniamy sobie pozycję dla rachunku bankowego, jaka była ta kwota i ta kwota, czy te kwoty i ta kwota. Jest to wypisane. Potem wymieniamy tak samo kasę, jakie były tu sumy tych obrotów, jakie było saldo końcowe, które nam wyszło. I tak samo kapitał zakładowy, kapitał bankowy, zobowiązania wobec dostawców. I te wszystkie konta muszą być wymienione, które braliśmy pod uwagę. I suma obrotów winien musi być równa sumie obrotów ma na wszystkich kontach i zarazem te salda winien i salda ma muszą być sobie też równe, bo to będą stany, jakie <clears throat> będą na, na kolejny okres, e, kiedy będą znowu nowe operacje gospodarcze, a tu w jakiej wysokości były jakiekolwiek roszady, czyli prawdopodobnie będzie to suma wszystkich e, wartości operacji, jakie mieliśmy na kontach. E, Co dalej możemy powiedzieć? No na pewno to, że to zestawienie obrotów i sald jest takim dokumentem kontrolnym, bo te elementy muszą się zgadzać, te elementy muszą się zgadzać. Jest jakaś wstępna informacja, ile będziemy mieć aktywnych stanów, czy stanów początkowych kont aktywnych, a ile stanów kont pasywnych na kolejny okres. Na podstawie tego elementu, czyli tego zestawienia obrotów i sald, można wykonać zestawienie bilansu końcowego w okresie, kiedy miały miejsce operacje gospodarcze. I wymieniamy w tym momencie w ramach bilansu aktywa i pasywa, w ramach aktyw aktywa trwałe i obrotowe, a według pasyw nasze pieniądze, czyli kapitał własny i kapitał obcy, czyli cudze pieniądze, nazywane tu jako zobowiązania. I jeżeli uzupełnimy sobie choćby w podstawach, jakie były wartości niematerialne, prawne, rzeczowe, e, czy aktywa obrotowe w takim najprostszym wydaniu e, bilans, totalnie naj, najprostszy jak się da, to możemy uzupełnić te pozycje o te elementy, które nam są wiadome.
Jeżeli wiemy, jakie mieliśmy, e, tutaj rzeczowe aktywa trwałe, inaczej mówiąc środki trwałe, niektórzy mogą mieć od razu napisane po prostu środki trwałe, a inne elementy są niewymienione, czyli wartości zero, można po prostu sobie uprościć i napisać, że to są środki trwałe na tysiąc dwieście. Ale to wszystko najlepiej w oparciu o to, co, em, radzi nam wykładowca ćwiczeniowca, bo to on będzie sprawdzał to zaliczenie. I teraz, jeżeli chodzi o aktywa obrotowe, to są wszystkie pieniądze, które są w przeznaczeniu w działalności na okres do jednego roku i to są, e, takie elementy jak tutaj materiały, e, należności od odbiorców, środki pieniężne na rachunku bankowym, czy też gotówkowe, czy, e, właśnie ta kasa. E, wszystko nam się powinno zgadzać. Teraz kapitały własne. Jeżeli w takim uproszczonym zadanku mamy kapitał zakładowy na tysiąc i pozostałych elementów, które wchodzą do kapitałów własnych nie mamy, ja bym je całkowicie pominęła. Ale wymienić można, napisać zero też można. E, I jeżeli chodzi o zobowiązania długoterminowe, wiemy, że mamy zobowiązania wobec dostawców jako krótkoterminowe na dziewięćset i zostaje nam kredyt w wysokości dziewięciuset. I teraz, jeżeli ja wiem, jakie mam składowe, jakby takie, mm, szczegółowe, mogę obliczyć, jaka jest suma aktyw trwałych razem, ile mam aktyw obrotowych razem, jakie są kapitały własne w przedsiębiorstwie i jakie mam jeszcze zobowiązania do spłaty. Gdy już znamy te podstawowe elementy A i B aktyw i A i B pasyw, możemy dokonać podsumowania aktyw i do podsumowania pasyw. Suma aktyw to jest suma ob-, aktyw obrotowych, jak i trwałych, daje nam kwotę dwa tysiące sześćset, bo to jest tysiąc czterysta i tysiąc dwieście. I tak samo pasywa to są kapitały własne i kapitały obce, czyli generalnie zobowiązania, czyli jest to kwota tysiąca i tysiąca sześciuset. Wówczas widzimy, że suma aktyw musi się równać sumie pasyw. Jest to podstawowa zasada, e, bilansowa, także jest to taki dokument zamykający, e, taką uproszczoną, em, uproszczone działanie polegające na wykonaniu jakichś operacji gospodarczych i sprawdzeniu za pomocą zestawienia obrotów i sald i tego bilansu końcowego na konkretny dzień, czy wszystko zostało poprawnie przez nas wykonane.